Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z otwierania y, przesyłki, która do mnie przyszła. Zobaczymy, co tu ciekawego jest. W sensie ja pi razy drzwi wiem, co tutaj jest. Wy zobaczycie. Zapakowane dość solidnie. Nie da się tego jakoś inaczej otworzyć? O. Nie no, fajnie zapakowane, nie można powiedzieć. Ktoś się postarał przy tym pakowaniu. Nie zrobił lipy. Ja to nawet w domu tyle papieru nie mam, żeby to zapakować. A tu zobaczcie jeszcze folię. Oho. Oho. Mhm, to jest mały boosterek, widzę. O, tu jakieś gratisy dostałem. Dwie saszetki. Spoko. Niech se leżą. Może w jakimś konkursie kiedyś czy coś. I dwie duże puszki znowu. Męczymy te euro. Ja bym sobie zaczął od tego. Tutaj dostaniemy Nedveda i pana Fernandesa, więc spoko. Taka puszka sklepowo czterdzieści pięć złotych. Mi się oczywiście trochę taniej udało wyrwać. Nie. Nie wierzę. Patrzcie to. Patrzcie, co tu się jeszcze udało trafić. Wow! W puszce z O L X-a trafiliśmy Centuriona Dawida Alabę. Wow, wow, wow. To jest to niemożliwe. Jak chcemy trafić, to nie trafiamy. Tylko nie wiem... A tu będą te limitki, dobra. Mega, mega traf. No co wam mogę powiedzieć, no. To powinno wam wystarczyć w tym odcinku. Mega ta karta jest. Dobra, to był traf życia i strzał życia. Mega fajnie. Dawid Alaba z Realu. Szkoda, że nie Barcelona, ale powiem wam, że i tak, i tak <laughs> jestem zadowolony, bo nie spodziewałem się, wziąłem tą puszkę bardziej pod limitki. Yy, no a mamy tutaj Dawida Alabę. Tutaj oczywiście nic specjalnego nie będzie oprócz tych limitek. Te limitki yy, jak najbardziej nam się przydadzą. Jeśli sobie odstawiam na bok, resztę przelecę. Zobaczę, co tu jest. Nawet jak chcecie, to kiedyś zrobię wam na to Eee, Danilo muszę sprawdzić, czy mam. Mogę wam na to zrobić nawet na tą zawartość jakiś konkurs czy coś. Eee, no ale tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze, że w tej puszce, o którą jakby nic z niej nie wymagałem, trafimy pana Alabę. No mega, mega traf. Zaraz poleci sobie w holderek i będzie u mnie w kolekcji sobie leżał. No pięknie to się prezentuje. To jest taka, taka jakby meta, metalowa wpinka. Spoko. No to może będą też yy, puszki też szczęśliwe. siedemdziesiąt złotych w cenie sklepowej. No już widzimy, że ten, ta już nie jest tak szczęśliwa. Cieszyłbym się chyba bardziej z euro z takiego trafu, no ale nie ma co narzekać, trzeba brać to, co dają, czyli tutaj cztery limitki. I będzie coś fajnego, czy nie będzie? Jest blaczek, więc spoko. Oby nie znowu ten sam co zawsze i będzie całkiem przyjemnie. Dużo bazówek. Zrobię wam w ogóle niedługo prezentację. Uuu, i Ronaldo na greenie. Hero Lobotka, Griezmann, Mitrović. Czy ja go mam? Chyba nie. Purpulo... <laughs> Purpurowy. <laughs> Fioletowy gem. Ronaldo. I dwie karty krystal jeszcze. Hancko i Iwanusewicz. No ale <laughs> ta puszeczka mnie rozwaliła. No i lecimy jeszcze druga puszka też, ta sama jedyneczka, siedemdziesiąt złotych. I licz-, liczymy, że tu będzie coś specjalnego. No, ale jak to zwykle bywa, nie ma. Tutaj oczywiście te limitki co były. Będę miał je na sele raczej. I tutaj pusto? Pusto. Wow. Ale lipa. Sporo bazówek oczywiście muszą być poobracane, no bo jakby to inaczej. Pan Depay, Kapitan, Souček, Gem, Ultimate Griezmann.
Był przed chwilą. O, i legenda, czyli niego. Ale tutaj reszta to nic specjalnego. Na końcu jeszcze tylko Diaz i Gon. No i co? No dzisiaj na pewno największym hitem pan Dawid Alaba z Champions League. sto spotkań plus. Mega to się prezentuje, piękna karta. Dajcie znać, co o niej sądzicie. No z Euro to w ogóle tam widzicie, co się dzieje. Yy, nic nie można, kurde, yy, trafić. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu i zapraszam was oczywiście na grupę na Facebooku, więc siemaneczko i cześć!